Chłodzony cieczą po raz pierwszy w historii tego samochodu i moc tego silnika wzrosła do 300 koni. Głos ma pan doktor Jerzy Krężlewski.
Ci, którzy znają niedawno wprowadzony na rynek model Porsche Boxster, na pewno zauważą, że przód samochodu jest bardzo podobny. To wynika z pewnej koncepcji marketingowej. Te samochody były opracowane w tym samym czasie, a tylko marketing sprawił, że ukazały się w różnym czasie. Zderzak tego samochodu, wydawałoby się, że rzecz normalna w każdym samochodzie, jego odporność na uderzenia została zwiększona i w tej chwili on wytrzymuje uderzenie z prędkością 10 km na godzinę. Wydawałoby się, że to niewiele, ale w porównaniu z innymi samochodami to znakomity rezultat i dzięki temu na rynku niemieckim na skutek funkcjonowania przepisów prawnych zmniejsza się o 50% stawka ubezpieczenia. Ten charakterystyczny i znany w Boxsterze reflektor z plastikową osłoną spowodował, że zmniejszono z 0,32 do 0,30 współczynnik oporu powietrza. Jest to znakomity rezultat. Patrząc z boku na ten samochód, nie ma się w ogóle wątpliwości, że poprzednia 911 i nowa 911 to samochody pochodzące od tej samej matki. I takie zresztą było zadanie konstruktorów. Szalenie trudne. Menadżerowie firmy Porsche powiedzieli: zmieńcie legendę i zachowajcie legendę. Stąd ten kształt. Przejdźmy do tyłu samochodu. Tym się Porsche wyróżnia od innych samochodów, że silnik jest usytuowany z tyłu. W tym modelu, w nowej 911 jest to silnik chłodzony cieczą, chłodzony wodą. Dzięki temu można było uzyskać cały szereg nowych rozwiązań niespotykanych w poprzednim modelu. Myślę, że najwięcej wrażeń dostarczy Państwu krótka przejażdżka tym samochodem. Włączamy samochód i już widać pewną istotną różnicę. Samochód jest bardzo cichy w środku. Ten charakterystyczny dla silnika chłodzonego powietrzem dźwięk próbowali konstruktorzy odtworzyć, nie udało się to do końca. Ale jeżeli samochód wchodzi na wyższe obroty, ten dźwięk się pojawia. 50 na godzinę, 100, 150. Szybciej się nie da. Samochód przyspiesza do 100 km na godzinę w ciągu 5,2 sekundy. W tym samochodzie takie poczucie bezpieczeństwa osiąga się przy prędkości 160 km na godzinę. Tego się po prostu nie czuje. A muszę Państwu powiedzieć, że przy takiej prędkości pokonujemy drogę 46 metrów w ciągu jednej sekundy. Oczywiście, aby poczucie bezpieczeństwa było większe, konstruktorzy Porsche wymyślili znakomity system hamulców.
Ze 100 km do zera samochód zatrzymuje się w 5,2 sekundy. Jest to rezultat w tej chwili nie do pobicia. Zapewne drgania kamery pokazują, że cechą charakterystyczną tego samochodu jest sztywne zawieszenie. Ci, którzy szukają luksusowej, płynnej jazdy, muszą sobie kupić limuzynę typu Audi A8 czy Mercedes S-Klasa. Jest to samochód sportowy i dzięki temu sztywnemu zawieszeniu możemy się czuć przy dużych prędkościach, nawet w bardzo ciasnych zakrętach, bardzo pewnie. W tym samochodzie zastosowano wszystko to, co najnowocześniejsze. ABS-y, mechanizmy kontrolujące zerwanie przy starcie, mechanizmy kontrolujące proporcjonalne rozłożenie siły, zabezpieczające przed poślizgiem przy wjechaniu kołami na inną nawierzchnię. To już nie jest taki samochód, który wymaga jakby specjalnego przygotowania czy szczególnie ostrożnej jazdy. Można powiedzieć zatem, że Porsche straciło na swoim duchu. Nic podobnego. Wystarczy nacisnąć guzik Traction Control Off, czyli wyłączyć ten cały system kontroli trakcji i w samochodzie budzi się bestia. Ciekawostką tego samochodu jest rozwiązanie Tiptronic. Skrzynia biegów pozwalająca zmieniać biegi, podobnie jak w Formule pierwszej. Naciskając palcem plus zwiększamy bieg, naciskając minus zmniejszamy, redukujemy biegi. Charakterystyczna dla Porsche stacyjka z lewej strony. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, skąd się to wzięło. Porsche było projektowane jako samochód sportowy. Wyścigi Le Mans, w którym Porsche startowało i rozpoczynało swoją karierę, to były wyścigi polegające na tym, że kierowcom nie wolno było zasiadać do samochodu. Że kierowca musiał
Powiedzieć o wycieraczkach.
Zarówno.